Hej wszystkim, witam ponownie na kanale Exposing Celebs Poland i widzimy się przy trzecim podcaście. Tym razem zajmiemy się sprawą Britney Spears i trochę kontynuacją tego wątku, bo jak wiecie, pisałam Wam już jeden post na blogu, nagrywałam Wam jeden filmik, a dzisiaj postanowiłam donieść Wam trochę o ostatnich newsach i trochę przedstawić swój punkt widzenia w sprawie. Kilka dni temu ojciec Britney Spears postanowił zrzec się spełnionej przez trzynaście lat funkcji kuratora majątku córki i powiadomił o tym amerykańskie media. Jak się możecie domyślić, na Twitterze wybuchł szał, hashtag FreeBritney trendował przez jakiś czas. Wszyscy się cieszą, że Britney, że mamy wreszcie jakiś duży progres w sprawie. Ja też bardzo cieszę się z tego powodu, ale nie jestem tak do końca pozytywnie nastawiona do tego, co będzie później i czego możemy doczekać. Także przedstawię Wam tutaj dzisiaj swoje zdanie w tej sprawie. I oczywiście nie musi się to wszystko potwierdzić, ale tak naprawdę zobaczymy, jaką decyzję podejmie sąd. Na początku chciałabym Wam zaznaczyć, że prawo w Stanach nie działa tak samo jak prawo u nas, więc sprawa o ustąpienie z funkcji e, kuratora majątku może potrwać od kilku miesięcy do nawet kilku lat i do tej pory Britney nie będzie wolna. Nawet teraz nie jest. I fakt, że zrzeknie się ze swojej funkcji, nie oznacza też, że Britney nagle zostanie zwolniona z jakiejkolwiek kurateli i że będzie wolna. Także to już jest pierwszy punkt, który raczej nas nie pociesza. Oprócz tego wydaje mi się, że ojciec Britney postanowił zrzec się swojej funkcji, głównie dlatego, że jak wiecie, od kiedy jego córka postanowiła publicznie powiedzieć, przez co przechodziła w kurateli objętej przez ojca, zrobił się duży szum, ludzie bardzo go hejtowali, spotkał się z dużą krytyką i wiecie, Britney ma za sobą całą publikę, wszystkich swoich fanów, wsparcie celebrytów, dużo wpływowych ludzi I właściwie większość osób ją popiera. Więc wydaje mi się, że kiedy Jamiemu zaczął palić się grunt pod nogami, to stwierdził, że postanowi trochę obrócić tę sprawę, zrobić z siebie ofiarę hejtu i po prostu odsunąć się na bok, żeby oczyścić swój wizerunek. Nie wydaje mi się, że jest to osoba, która od tak odpuści i nie będzie chciała wyjść z tego z twarzą. Moim zdaniem aktualnie on chce odejść tylko dlatego, żeby umyć ręce od hejtu i totalnie zmienić swój wizerunek oczami mediów. Jak wiecie, Britney sama zapowiedziała, że będzie chciała pozwać swoją rodzinę, włącznie ze swoim ojcem. I on raczej jest tego świadomy. Nie sądzę też, że będzie chciał do tego dopuścić, a nawet gdyby, to zrobi wszystko, żeby to wygrać. Więc myślę, że będzie teraz grał samymi asami z rękawa i będzie próbował jakoś wyjść z tego wszystkiego z twarzą i jak najwięcej zyskać. Nawet wyobraźcie sobie, że nawet gdyby zrezygnował z tej funkcji i Britney zostałby przyznany ktoś inny, a oni przypadkowo wypuściliby informację, że Britney wcale tak dobrze nie radzi sobie pod nową kuratelą i że sytuacja wygląda dużo gorzej niż wcześniej, to ludzie nagle stwierdzą, oho, może to faktycznie nie z nim coś jest nie tak, tylko może ona sobie nie radzi. Poza tym jestem pewna, że skoro przez tyle lat żył z majątku córki i podobało mu się to, w jakiej jest pozycji, to nie sądzę, że teraz nagle od tak będzie chciał z tego zrezygnować. Nawet gdyby doszło do rozprawy, to wydaje mi się, że będzie chciał z tego wyciągnąć jak najwięcej się da i jak najwięcej na tym zarobić. A zaraz potem zrobić z siebie ofiarę, pogadać trochę o tym, jak mu było ciężko i jak ludzie go nienawidzą przez to, że on chce pomóc i ma dobre intencje. Jestem prawie pewna, że będzie chciał zrobić to wszystko na swoich warunkach. A wiecie, Britney w sądzie raczej ma mniejsze szanse niż jej ojciec. Ja osobiście życzę jej jak najlepiej i mam nadzieję, że kuratela z jej ojcem zakończy się jak najszybciej i jak najbardziej pomyślnie, bo sądzę, że pod czyjąś opieką powinna być, ale na pewno nie tego człowieka. Ale coś tam z tyłu głowy mówi mi, że to jeszcze nie jest koniec i że to wcale nie zakończy się tak pozytywnie, jak wszyscy myślimy.
Zresztą zwróćmy też uwagę na to, co powiedział sam ojciec Britney. Jak dla mnie to było to takie rzucenie od niechcenia jakimś tekstem, a my tak naprawdę teraz możemy się domyślać, o co dokładnie chodziło, kiedy ma zamiar zrezygnować ze swojego stanowiska i w sumie możemy interpretować to na milion różnych sposobów. No i nie zapominajmy też, że przedstawił to tak, jakby on wcale nie chciał dla niej źle i że skoro ta kuratela to jest taka tragedia i ludzie po prostu nie akceptują jego na, na tej funkcji, to on się usunie bezproblemowo. Tylko dlaczego nie zrobił tego przez trzynaście lat? Dlaczego przez te trzynaście lat cały czas żył z majątku córki, cały czas trzymał ją w tej niewoli i jakoś wcześniej mu to nie przeszkadzało? Weźmy pod uwagę, że wcześniej ruch Free Britney nie był taki popularny, ludzie nie mówili o tym tak głośno i nie wiedzieliśmy tak naprawdę do tej pory, co tam się w sumie dzieje. Dopiero teraz, kiedy sprawa wyszła na jaw i dowiadujemy się, o co tak naprawdę chodziło, nagle on postanawia wycofać się, no bo wiecie, ten hejt zaczyna go trochę przy-, przytłaczać. W mediach jest przedstawiany jako ta zła osoba. Odbija się to dobrze na jego wizerunku, a nawet zamiast zyskać, dodatkowo też sporo traci. Britney stała się też teraz bardziej odważna, jej Instagram wygląda kompletnie inaczej, teraz jest już w stu procentach szczera. Jej posty są wprost skierowane do jej rodziny. Nawet jeśli chodzi o jej siostrę, to w sumie nie zawahała się, żeby zhejtować ją publicznie. Więc myślę, że jej ojciec też zaczyna się tego obawiać, że Britney powie więcej niż powiedzieć powinna. Nie wiem, jakie wy macie zdanie w tej sprawie, ale według mnie to ta informacja ma jakieś drugie dno i coś jeszcze się może wydarzyć, z czego nie będziemy do końca zadowoleni. Myślę, że ta walka nie jest jeszcze zakończona i jeszcze bardzo, bardzo długo nie będzie. Nawet złożenie samego wniosku, rozpatrzenie go i doprowadzenie do rozprawy może potrwać bardzo, bardzo długo, także jeszcze trochę poczekamy. I mam szczerą nadzieję, że moje zdanie w tym temacie się nie potwierdzi, ale wiecie, wszystko się okaże. To był raczej trochę taki krótszy podcast, ale chciałabym Wam tylko na szybko przedstawić swoją opinię i swoje zdanie w tej sprawie.
I jestem też ciekawa waszego zdania. Czy zgadzacie się z tym, co ja uważam? Czy faktycznie wydaje wam się, że ojciec Jamie nie ustąpi tak łatwo i że coś się wydarzy, czego nie chcielibyśmy widzieć? Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie i pamiętajcie zostawić lajka i subskrypcję. Widzimy się przy kolejnym podcaście.